Siemanko widzowie, dzisiaj wróciłem akurat na mój kanał stary, bo mam nowy telefon, no wiecie jak to jest. I zaczniemy sobie taką grę. No wy pewnie wiecie, co to już jest. No to jest taka gra. My zaczynamy. Mam nadzieję, nie, no za pierwszym razem jak my co mówię, to mi się nie uda. Właśnie widzicie, jak zginę. Najgorsze to są te, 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 te na końcu jest najgorsze. A na końcu się w ogóle nie da grać. Jedynie co to jest to na końcu, ale dobra, zaraz wam pokażę jak z... no jak skończy tą rundeczkę. Dobra, na razie jest takie łatwe. A teraz będzie taki samolot, bo ja kiedyś takie to grałem jeszcze. Będę jeszcze jutro nagrywać. No bo wróciłem akurat dzisiaj. Bo fajnie mi się nagrywało, no to wróciłem. Dobra, dobrze mi idzie. Nigdy tu nie byłem jeszcze. Wow, jak mi dobrze idzie. O nie, no nie, no nie, przegrałem. Teraz wam pokażę, czekajcie. Dobra. Już. Pokażę wam to na końcu, tylko muszę tu wszędzie pójść. No, a, no, to jest na końcu. Pokażę wam to. Tego nie mogę przejść, to jest za trudne. Teraz. O, nie mogłem skoczyć, widzieliście? Jeszcze jeden raz sobie zagramy i zmienimy sobie tę mapkę. My będziemy teraz grać tak po kolei. O! No nie, skoczyłem, a miałem nie skakać. Dobra, miałem wyjść. Dobra, to teraz robimy tą drugą mapkę. Dobra, zagapiłem się w coś. Dobra, lecimy z tym koksem. Dawajcie dużo lajków, subskrypcji, łapki w górę, dzwoneczki.
Musimy bardzo daleko dobić. Bo ja jeszcze nie mam żadnej subsk- żadnego te przycisku. Ja zbieram na brązowy. Dajcie, proszę, ja chcę dziesięć sub, dziesięć tysięcy subskrypcji. Tylko chcę, żeby mieć subskrypcję. Nawet możecie mi tylko jedną dać. Dobra, gramy. Tutaj zaczyna się po dwóch skokach. No, nie dało mi rady skoczyć. Nie wiem, co się dzieje. Dobra. Muszę uważnie patrzeć na to, żeby nie ginąć. Dobra. To jest za nudne. No nie. Dobra, teraz będziemy grać w to. A, nie, to jest to, to co robiliśmy już. Czemu te reklamy? No co? Dobra, wreszcie. Te reklamy cały czas mi się włączają, nie lubię tego. A ja spokojnie się nie wkurzam. Ja mam jakby co dwa konta, jak wam powiem. Dobra. No nie, tutaj nie dam rady skoczyć. Nie. Tego nie możemy zagrać. To już próbowałem dużo razy, nie dałem rady tam skoczyć. Dobra, lecimy z tym koksem. No nie, tutaj też się nie da, dobra. Gramy sobie. No co jest? Jak to możliwe? Przeskoczyłam. Nie wiem, co dzisiaj się ze mną dzieje. Co jest grane? Dobra, wychodzę. To, to już jest wkurzające dla mnie. O, to jest ta fajna... Aha, raczej nie fajna. Nie aż tak fajna. A, bo tego kolca nie wiem. To jest... Nie. Czemu ja tak ciągle przemijam? W złym momencie właśnie skoczyłem. Właśnie tego nie lubię. O tu. Tego. Nie lubię, jak przeskakuję, no i nie, trafiam tutaj. Ja zaraz wariuję. Jak będzie tam siedem, raczej dziesięć, no to zmieniam to. Po dziesięciu, jak dziesięć razy zginiemy, no to zmieniamy. Dobra.
Aha. No co jest? Dobra, staramy się. No co jest? Zeskoczyć. Mm, zwariuję zaraz, widzowie, z tą grą. Nie, reklama jakiś. Dobra, już gramy. Nie wiem, czemu wyszłam. Dobra, już z tym. O nie, to jest to. Muszę spróbować. To to jest trudne. Dobra, nie chce mi się nagrywać. Do widzenia.